Prawda jest taka, że nie potrzebujesz wielkiego kursu. Potrzebujesz małego zwycięstwa swojego klienta. Zobacz, tworzysz kurs, dziesięć modułów, dwanaście godzin nagrań, quizy, P D F-y, checklisty. Po prostu cała encyklopedia wiedzy. No i skoro dałeś tak dużo, no to klient przecież musi to pokochać. Tylko wiesz co? Klient ma to gdzieś, bo klient nie kupuje wiedzy. On kupuje efekt. On nie chce się uczyć. On chce rozwiązać swój problem. Najlepiej szybko, prosto i na teraz. Zobacz. Jak napisać bio, które sprzedaje? Jak zdobyć pierwszego klienta? Albo jak sprzedać e-booka w czterdzieści osiem godzin? Mały problem, małe zwycięstwo, ale wielkie zaufanie do ciebie. Później z zaufania robi się sprzedaż twoich większych produktów, większych kursów, czy na przykład mentoringów. Więc na początku nie twórz kolosa. Twórz mały produkt, który pomoże domknąć twojemu klientowi jeden konkretny problem. Bo dzięki temu masz pewność, że on to wdroży. Dzięki temu nabierze do ciebie zaufania. Bo to, co będzie wielkie na samym początku, zazwyczaj zostaje porzucone. A ty, jeśli chcesz robić kursy, które pozyskują klientów i budują twoją markę, koniecznie zostaw obserwację.